Już po raz trzeci na Wyrzyskiej Kolei Dojazdowej spotykają się miłośnicy wąskich torów. Sześćsetka, kolejka, która ma w sobie niepowtarzalny urok, najmniejsza z wąskotorówek. Dzisiaj w sobotę planowana jest parada parowozów, planowane są przejażdżki kolejką wąskotorową. Zobaczmy, co dzieje się na Wyrzyskiej Kolei Powiatowej. Zlot miłośników wąskotorówek w Białośliwiu rozpoczął się już we czwartek trzydziestego maja, ale sobota pierwszego czerwca była głównym dniem imprezy. Na ten dzień zaplanowano między innymi paradę lokomotyw z udziałem aż trzech parowozów i wielu spalinówek.
W naszym kraju mm, nie udało się zgromadzić jeszcze trzech parowozów na wąskich torach na sześćsetce. Je, jesteśmy jedyni w kraju, którzy mają no, na dzień dzisiejszy czynne trzy parowozy. Będą lokomotywy spalinowe, które no, są może mniej ciekawe, ale też są stare. Są takie lokomotywki, które mają powyżej pięćdziesięciu lat, ale generalnie to są lata czterdzieste, pięćdziesiąte, które pracowały i w Niemczech, w różnych kopalniach, zakładach piasku. I są też nasze dwie lokomotywki W L S-ki, które też będą na tej paradzie prezentowane, i drezyna. Chcemy, żeby jak najwięcej ludzi, turystów mogło skorzystać, bo mamy tu i turystów z Anglii, z Niemiec, z Austrii i Szwajcarii.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku bydgoskie koleje dojazdowe zakończyły swoją działalność pod szyldem P K P. Zainteresowanie zachowaniem tej kolejki wyraził jedynie samorząd powstałego w międzyczasie powiatu pilskiego.
Kiedy przejmowałem tą kolejkę jako starosta pilski i decyzję podejmowaliśmy o jej reaktywowaniu, dużo osób pukało się po głowie i mówiło, po co wam ten problem, po co wam ten kłopot. Najlepiej udać, że nie ma problemu, niech rozkradną to resztę wszystko i niech pójdzie w niepamięć. No, znalazło się kilka osób, w tym nie ukrywam, że dzisiaj funkcjonujących w zarządzie tego stowarzyszenia, jak i przyjaznych radnych powiatowych, i podjęliśmy tą decyzję. A jakie dzisiaj są tego efekty, to Państwo widzicie sami.
Efekty działań samorządowców, towarzystwa oraz zaprzyjaźnionych kolejowych hobbystów z Niemiec przyciągnęły na zlot wiele osób. Często przebyli oni nawet kilkaset kilometrów, aby oglądać, fotografować i filmować wyrzyską wąskotorówkę. Do parady przygotowywano nie tylko parowozy. Również stare ciągniki spalinowe wymagały wyczyszczenia, odpalenia i posmarowania. Rozruch lokomotyw nadzorował osobiście Peter Erk z Ilmenau, właściciel tych pojazdów. Część oficjalną zlotu poprowadził starosta pilski, gospodarz spotkania.
Chciałem bardzo podziękować towarzystwu Wyrzyska Kolejka Powiatowa. Dzisiaj tak tutaj licznie reprezentowani panowie w tych niebieskich koszulkach, no i ten najbardziej elegancki mężczyzna. Naprawdę, proszę Państwa, wiele się zmieniło od ubiegłego roku, kiedy pan Jurek został prezesem. Chciałem podziękować panu Peterowi Erkowi. Gdzieś tutaj pana Petera widziałem. O, jest Peter.
e, który wraz, wielkie brawa dla pana Petera Erka i jego przyjaciół z Niemiec, którzy od lat przyjeżdżają już tutaj, ale ostatnio są szczególnie zaangażowani.
Powiedziane przez pana marszałka, pana starostę, pana przewodniczącego, więc mnie pozostanie tylko podziękować panu marszałkowi, panu staroście, panu przewodniczącemu, panu Krzysztofowi i chcielibyśmy z tej okazji no, wręczyć takie skromne upominki.
Prezes dziękował wszystkim, którzy zaangażowali się w organizację zlotu.
Ale forma podziękowania za wsparcie finansowe, jakie poszczególne urzędy i organizacje wyłożyły na przygotowanie tego zlotu.
Upominkiem był oczywiście miniaturowy parowóz. Część oficjalną zakończyło przemówienie przewodniczącego Rady Powiatu Pilskiego.
Zrobiło to wielu ludzi dobrej woli, od przyjaciół niemieckich poczynając przez organizatorów, przez towarzystwo, powiat, Urząd Marszałkowski, ale tak naprawdę tym, tymi, którzy dla tej kolejki jesteście najważniejsi, jesteście wy wszyscy goście. I bardzo Państwu dziękuję, że wszyscy przyjechali, przyjechaliście tutaj, że zechcieliście tutaj z nami razem być, bo bez Was tego święta nie dałoby się tak uczcić, jak możemy to robić. Ogromną przyjemnością jest widzieć Państwa tutaj wszystkich. Bardzo raz jeszcze Państwu dziękuję. Miłej zabawy i dobrej pogody Państwu życzę.
W sobotę na szczęście pogoda dopisała. Pierwszy pociąg osobowy do Kocika wyruszył z kompletem pasażerów. Na stacji w Białośliwiu cierpliwie czekano na powrót pociągu pasażerskiego. Przygotowywano sprzęt. Prezes udzielał wywiadu. Paradę lokomotyw otworzyły najmniejsze spalinówki z bogatej kolekcji Petera Erka.
Po przejeździe niemieckich maszyn przyszła pora na polskie lokomotywy i drezyny. Małe spalinówki to z pewnością ciekawy tabor, ale wszyscy czekali na paradę parowozów. Przygotowano trzy maszyny: Orenstein Kopel, Borsig i Las.
Gdy parada lokomotyw zakończyła się, Peter Erk ustawił swoje maszyny w rzędzie, by po chwili wyruszyć w daleką drogę. Celem była stacja Wysoka Wąskotorowa, położona około dwadzieścia jeden kilometrów od Białośliwia. Kolumnę zamykał parowóz Orenstein-Kopel.
Na mijance Kocik Młyn wykonano manewry, które przegrupowały nieco szyk lokomotyw przemierzających szlak Wyrzyskiej Kolei Powiatowej. Drugi postój, połączony z krótkim obrządzaniem lokomotyw, miał miejsce na mijance Podbórka Wielka. Pańskie oko konia tuczy, chciałoby się powiedzieć, obserwując, jak Peter Erk osobiście wykonuje czynności techniczne przy taborze. Po kilkunastominutowym postoju wyruszono w dalszą drogę. Kierunek Mierzychowo. Drogę krajową numer dziesięć pojazdy kolejowe pokonały świeżo wyremontowanym torem. Kierowcy, stojąc przed przejazdem, pozdrawiali kolejowych hobbystów sygnałami dźwiękowymi.
Cel podróży, stację Wysoka Wąskotorowa, osiągnięto wieczorem. Tymczasem na stacji w Białośliwiu trwał festyn. Zwiedzanie obiektów lokomotywowni i wagonowni, wystawa taboru oraz przejażdżki pociągami. Ci, którzy przybyli na zlot, byli bardzo zadowoleni.
Przyjechaliśmy tutaj ze względu przede wszystkim na dziecko. No i że taka okazja zdarza się rzadko, zobaczyć coś tutaj w okolicy takiego.
Rok temu też byliśmy tutaj, ale nie na, nie na zlocie, normalnie na przejażdżkę tylko.
Z pewnością cieszyć się należy z tego, że rosną nam nowi kolejowi hobbyści.
Wszystko wiem o kolei wąskotorowej.
My skorzystaliśmy z okazji, by popatrzeć, jak wygląda okolica z okien wąskotorowych wagonów, które ciągnięte przez parowozy z kompletem, a nawet nadkompletem pasażerów przemierzały wielokrotnie trasę Białośliwie-Kocik Młyn.
Na stacji w Białośliwiu następowała wymiana pasażerów oraz lokomotywy. Pociąg z kolejną grupą podróżnych odjeżdżał znów do Kocika.
Super. Uwaga, trzy, dwa, jeden, start! Specjalnie powiedziałem, że jest to przedostatni, przedostatni uczestnik naszej zabawy. Bo teraz uwaga!
Wieczorem parowozy udały się na odpoczynek do białośliwskiej szopy. Choć z pewnością współcześni ekonomiści powiedzieliby, że to kolej nierentowna, że to przeżytek i że takie działanie nie ma sensu, to dzisiejszy zlot pokazał, że kolej wąskotorowa we współczesnym świecie ma sens, że to doskonała zabawa, że to atrakcja turystyczna dla całych rodzin. Z Białośliwia dla P M M H zero T V Leszek Lewiński.